Tyle lat.
A ile?
Ja ile palę? trzydzieści pięć.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Do Dworzec Niebuszewa, ale to jest dla chcących rzucić palenie. Jeżeli pan pali, zapraszamy.
Bardzo ciężko. Bardzo ciężko. To, e, tak, z przerwami to z pół roku.
Jak chodziłam do szkoły, to spróbowałam. Nie powiem, że nie, ale nie smakowała mi, po prostu odrzuciłam.
Nie palę, ale bliska mi osoba, moja siostra, pali i to oj bardzo długo, będzie z piętnaście lat.
Jest to tramwaj, który ma zachęcić e, zwłaszcza palaczy do rzucania palenia. Są ludzie, którzy mają kilkanaście prób rzucania palenia i dalej palą, bo nie są w stanie rzucić. Większość palaczy, którzy rzucili, e, twierdzą, że najlepiej rzucić z dnia na dzień i bez środków wspomagających, dlatego że każdy z tych środków, plastry, gumy, zawierają dawkę nikotyny i można powiedzieć, że jest to przedłużanie męczarni palacza, bo on dalej tą dawkę nikotyny dostarcza, więc wciąż jest uzależniony.
Nie no, chciałam, chciałam spróbować i to mi nie odpowiadało.
Ciężko jest na pewno rzucić od razu to palenie, ale znam kilka osób, co potrafiło rzucić od razu.
Wybór jest indywidualny dla każdego. Są tacy, co palą i długo żyją, a są tacy, co nie palą i...
Zdrowo i zakładka.
Przeszkadza mi dym papierosowy na pewno i jak byłam w ciąży, to jeszcze nie było zakazu palenia w pubach, a teraz już jest, więc myślę, że to dobry pomysł, szczególnie dla tych, którzy nie palą.
Jeszcze na krócej znam pana, który był wioślarzem wyczynowym, którego polubiłem i, i poznałem, i mówi, żeby wcześniej skończył z nałogiem, to by po prostu wiedział, że, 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 że będzie żył. A teraz ma poważne kłopoty ze zdrowiem, bo palił z trzydzieści lat palił, teraz nie pali w ogóle.
A to my jedziemy tak jak trójka i przez Wyszyńskiego, dobra.